Czy zastanawialiście się kiedykolwiek, czy możliwe jest ubicie sztywnej piany, np. soku owocowego albo warzywnego? Albo co zrobić, żeby ubić idealną, sztywną pianę z białka jajka lub śmietanki kremówki? Aby odpowiedzieć na te pytania, zacznijmy od odrobiny teorii i przyjrzyjmy się, jak piana jest zbudowana. Pianę tworzą pianotwórcze cząsteczki o szczególnej budowie zwane surfaktantami. Cząsteczka ta składa się z dwóch części: hydrofilowej główki lubiącej wodę oraz hydrofobowego ogonka, który wodę odpycha. Co z tego wynika? W pianie zrobionej z jakiegokolwiek detergentu cząsteczki surfaktantu układają się wodno-lubiącymi główkami w stronę kropelki wody. Dużo udekorowanych surfaktantami kropelek łączy się, tworząc cienką warstewkę dookoła pęcherzyka powietrza, a wiele takich struktur tworzy pianę. Podobny proces zachodzi podczas ubijania piany z białka jajka, takiej właśnie jak ta. Białko to zawiera około 90% wody i 10% różnych białek, które są w postaci długich i pozwijanych w kłębki łańcuchów, które zbudowane są z różnych aminokwasów. Intensywne ubijanie białka powoduje rozplątywanie się tych kłębków, co fachowo nazywa się denaturacją białka. W wyniku denaturacji rozplątane nici białek układają się hydrofiliowymi grupami bocznymi aminokwasów wzdłuż kropelek wody. Poprzez ubijanie tworzą się pochewki na pęcherzyki powietrza, a wiele takich pęcherzyków w rezultacie daje pianę. Jednak piana zrobiona z samych tylko białek jest niestabilna i po pewnym czasie wygląda tak. Co tu się stało? Duża część pęcherzyków powietrza zapadła się, a kropelki wody z białkiem opadły na dno. Jednak jest kilka sposobów, aby taką pianę ustabilizować. Najprostszym z nich jest dodanie cukru. Wiemy, że posłodzona woda jest lepka w dotyku. To samo dzieje się tutaj. Dodanie cukru do białka z jajek powoduje, że woda w nim zawarta staje się lepka i łatwiej tworzy bańki. Tak na marginesie, nie ubijajcie piany z białka w plastikowej misce. Dlaczego? Struktura plastiku jest chemicznie trochę podobna do struktury białka. W chemii jest zasada, że podobne przyciąga podobne i mimo że tutaj to przyciąganie jest dosyć słabe, to jednak przeszkadza ono w rozplątywaniu się kłębków białek. Rodzaj miski nie ma natomiast znaczenia przy ubijaniu bitej śmietany, bo w tym przypadku to nie białko tworzy szkielet piany, lecz cząsteczki tłuszczu.
Naczynie do ubijania bitej śmietany warto schłodzić przed ubijaniem. Jeśli zrobi się za ciepło, tłuszcz stopi się i piana nie powstanie. Zimno zatem sprzyja ubijaniu idealnej bitej śmietany. Wracając do stabilizacji, mamy tutaj trzy różne stabilizatory. Na pozór wyglądają one podobnie, ale mają zupełnie inne zastosowanie. Białko sojowe w proszku nadaje sztywności i trwałości ubijanemu mleku. Karagen otrzymywany jest z czerwonych alg morskich i nadaje się świetnie do stabilizowania lodów albo do tworzenia pianek marshmallows o egzotycznych smakach. Lecytyna dodana do dowolnego soku owocowego lub warzywnego stworzy nam delikatną pianę, która utrzymuje się przez długi czas. Wszystkie te ulepszacze, o których mówiłam, są zupełnie nieszkodliwe dla zdrowia. Można więc bezkarnie eksperymentować i samemu stworzyć idealną pianę. Ja natomiast jestem chemikiem i mogę wyczarować jeszcze taką pianę.